Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Miniu z portalu P T F O kropka P L, a dzisiejszy odcinek kantyny dość niezwykły, ponieważ nie będę tak jak zazwyczaj odpowiadać na Wasze pytania, czy też poruszać tematy, które zaproponujecie w komentarzach pod odcinkiem najbardziej aktualnym, do czego Was zresztą serdecznie zachęcam. Jeżeli macie jakieś pomysły albo pytania do mnie, no to wpisujcie, ja będę w kolejnych odcinkach na nie odpowiadał. A dzisiaj powiemy sobie o trzech sprawach organizacyjnych i można powiedzieć, że w pewien sposób, albo nawet w dużym stopniu mieliście na to wpływ, ponieważ jest to sprawa T S A, czyli TeamSpeaka, druga sprawa to jest ten nowy cykl, o którym mówiłem, który troszkę się opóźnia, później wszystko wytłumaczę, oraz trzecia sprawa, chyba najważniejsza, nie wiem, ale stała się ona po części tematem, który możecie zobaczyć na czołówce, czyli rozpoczniemy sobie streamowanie na żywo. Ale po kolei, zacznijmy od T S A. Męczyliście, męczyliście i wymęczyliście i sorry, że trwało to tak długo, ale miałem troszkę innych problemów, troszkę innych spraw do załatwienia, no ale w końcu się doczekaliście i zakupiłem serwer TeamSpeakowy na razie na pół roku, na dwadzieścia slotów. Mam nadzieję, że wystarczy, jeżeli nie, to będziemy się zastanawiać nad jego powiększeniem. Także możecie z niego w pełni korzystać, nie tylko gracze P C-towi. Jeżeli ktoś chciałby porozmawiać z innymi członkami P T F O kropka P L, to taką będzie miał możliwość. Jeżeli chodzi o adres serwera I P, to oczywiście znajdziecie go w opisie filmu. A jeżeli ktoś nie chce adresu zapamiętywać, no to prosta formułka p t f o p l kropka t s d n s kropka p l. Nie ma tam oczywiście żadnego hasła, aczkolwiek jest kilka zasad, o których teraz wspomnę i już z góry chciałbym bardzo podziękować Not For You Babe, bardzo fajny nick swoją drogą, on jest administratorem serwera i pięknie go skonfigurował. A jak wyglądają zasady? Otóż na kanałach Spawn i A F K nie możemy rozmawiać. Serwer posiada bota A F K i to polega na tym, że jeżeli ktoś sobie wyciszy sterownik słuchawek, to przenosi go automatycznie na kanał A F K, a po odciszeniu automatycznie przeniesie go z powrotem na ten kanał, z którego został on zabrany. Wyłączana jest możliwość nagrywania na kanałach, żeby nie było później jakichś nieporozumień, wykorzystywania jakichś materiałów, co do których inni mieliby wątpliwości, więc jeżeli ktoś włączy nagrywanie, to bot automatycznie go z serwera wyrzuci. Mamy eleganckie przywitanie indywidualne po dołączeniu do kanału. Jest tam nick i ilość wizyt na serwerze. No i moi kochani, właśnie w taki sposób będzie to działać. Mamy tam skonfigurowane kanały dla, e, osobne dla B F trzy, dla B F cztery, tak żeby nie było nieporozumień, więc mam nadzieję, że najbardziej ci, którzy właśnie naciskali na to, są usatysfakcjonowani, a także pomoże to innym z Was w tym, aby jeszcze więcej przyjemności czerpać z grania w Battlefielda. Oczywiście ja na tym kanale od czasu do czasu także się będę pojawiał. Być może będziemy go wykorzystywać także w sytuacji, kiedy będziemy streamować, ale o tym powiemy sobie na końcu. Na razie sprawa numer dwa, czyli ten nowy cykl, o którym mnie męczycie i słusznie, że mnie męczycie, bo go wam obiecałem, ale troszkę się opóźnia z przyczyn niezależnych ode mnie. Po prostu, że się tak wyrażę, produkcja nagród jest nadal w toku i pewnie się domyślacie, że część tych nagród będzie związana z kanałem. Przygotowuję fajne gadżety, które będzie można właśnie przy okazji tych konkursów wygrać oraz przygotowuję sobie scenariusze, ponieważ chciałbym, żeby to nie były tylko jednorazowe sprawy, ale żeby także premiowały tych z Was te konkursy właśnie, którzy będą często brali w nich udział, więc zrobimy coś sobie też w ramach takiego jakby takiej ogólnej punktacji. Muszę właśnie na ten temat pomyśleć, jak to najlepiej zorganizować, ponieważ mam kilka pomysłów, które ciężko będzie w jakąś taką jedną ramę ubrać, ale zapewne wiecie, że damy sobie radę, także mam nadzieję, że troszkę wybaczycie to opóźnienie, a obiecuję wam, że warto, naprawdę warto będzie poczekać. No i przechodzimy do rzeczy ostatniej, do ostatniego tematu, czyli streamowanie na żywo. Często w wiadomościach od was właśnie dostawałem zapytania, prośby o to, aby takiego streama uruchomić. Część z was pewnie też chciałoby przetestować, jak to tak naprawdę z tym Minim jest, czy on coś potrafi, czy tylko siedzi, żeby przygotować tam pięciominutowy fragment przez dziesięć godzin i potem to wycina i składa w jakąś całość, a część z was na pewno chciałaby jakiejś takiej lepszej komunikacji, czy może po prostu większej interakcji. No i w końcu stwierdziłem, że trzeba się tym zająć. Musiałem sobie rozkminić Twitcha, połączyć go z Elgato, co okazało się dosyć łatwe, skonfigurować ten kanał, przetestować, czy wszystko działa. No i działa. Działa, opóźnienie nie jest tak duże, jak myślałem, także chyba będzie to spoko, nawet w ramach właśnie takiej bezpośredniej interakcji, czy też, czy też komunikacji z wami podczas obsługi tego, tego streama, także moi drodzy, proszę was o to, abyście w komentarzach wpisali, kiedy waszym zdaniem, w jakie dni i w jakich godzinach taki stream um, najlepiej, żeby się odbywał oraz w jaki sposób powinienem o tym informować, ponieważ nie wiem, czy na początku uda mi się ustalić jakieś takie godziny i dni cykliczne, że na przykład się, nie wiem, będziemy umawiać na czwartek na osiemnastą i zawsze o tej osiemnastej w czwartek będę w stanie tego streama prowadzić. Nie chciałbym, żeby to był taki stream na pół godziny czy czterdzieści pięć minut, bo to nie będzie miało sensu. Część z was może sobie też inaczej planować dzień, także tak jak mówię, no poddajcie kilka propozycji, może zrobimy tak, jak to już mamy w standardzie, czyli ta, która zbierze, albo te, które zbiorą najwięcej y, polubień, no to będziemy je brali pod uwagę i jakoś tak w ramach y, może raz na tydzień, może częściej później zobaczymy, będziemy się właśnie spotykać na takim live'ie i, i być może wymyślimy sobie przy okazji jakiś cykl minigier i tak dalej. Ostatnia sprawa, o której chciałbym powiedzieć, to jest kwestia mojego grania na pececie, bo kanał P T F O kropka P L powiększa liczbę subskrybentów, powiększa liczbę fanów i duża część z tej grupy to są gracze pecetowi i właśnie pytają, czy jest możliwość ze mną zagrania, czego ja właśnie gram tylko na konsoli. To nie jest kwestia mm, mojej, braku moich umiejętności, choć na pewno są, na pewno sto razy niższe niż, niż na y, konsoli. Po prostu nie mam kompa w tym momencie, który by uciągnął y, Battlefielda czwórkę. Mam dość fajnego laptopa, ale to nie wystarcza. Odpalić się da tego, tego Battlefielda, ale nawet na niskich detalach to jest taki pokaz slajdów, <laughs> także w takiej wersji obrazkowej Battlefield nie najlepiej się prezentuje, więc do czasu ewentualnego zakupu jakiejś lepszej maszyny niestety w Battlefielda czwórkę pograć z wami nie mogę. Muszę obczaić, jak to wygląda z trójką. Być może sobie tą trójeczkę zakupię i odpalę i zobaczę, jak to będzie wyglądać. No poza tym musiałbym sobie kupić do tego też jakąś myszkę, bo mam taką myszkę, wiecie, dwa przyciski ona ma może, taka, żeby się dało cokolwiek na tym laptopie obsłużyć, także na pewno nie służy ona i nie jest dobra do grania, ale postaram się coś w tym temacie zrobić tak, żeby i gracze z platformy P C byli usatysfakcjonowani. A więc, moi drodzy, to tyle na dzisiaj z tych głównych rzeczy, które chciałbym wam zakomunikować, którymi chciałbym się podzielić. Mam nadzieję, że niedługo się na TeamSpeaku usłyszymy, że niedługo także na live'ie będziemy mogli się spotkać. Przypominam wam o tym, że jeżeli macie do mnie jakieś pytania albo chcielibyście, abym wyraził swoją opinię na jakiś temat, zostawcie to wszystko także w komentarzach, a ja tymczasem już odmeldowuję się i życzę wam miłego dnia z tej strony Miniu z P T F O kropka P L.